No kurwancka, robi się ciekawie. Wyjąłem silnik. <laughs> Jest on tu, zdjąłem głowicę. I tu już się robi ciekawie. Bardzo ciekawie nawet. Ja się zastanawiam, czy to świeca się uszkodziła jako pierwsza, a czy może jednak yy, był inny problem. Ale zobaczcie, jaka tu jest niespodzianka. Gdzie do cioci nędzy jest tłok? Ja piko, ja. Ale fajnie. Ale gruba robota będzie. O! Tutaj mamy kawałek tłoczka, znaczy cylindra w sumie. Wał stoi aż miło. O, jak korba ładnie bokiem stanęła. <laughs> Ja, to zmienia postać rzeczy, co z tym silnikiem się stanie. Myślałem, że wymienię tłoczek, cylinder, pierścienie i będzie, będzie hulał, a tutaj kurde remont silnika. No tam gdzieś poniżej widzę części. Ja pierdzielę, o co tu chodzi? Mhm. Ojojoj. Klient nie będzie zadowolony, no ale cóż zrobić? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Na pewno cylinder mam. No ładnie go tutaj. Ile to musiało chodzić jeszcze takie uszkodzone? No bo co pierwsze pękło? Znaczy na pewno e, pęknięcie cylindra to jest e, jakby ostatnia rzecz, która się tutaj stanęła. Stanęła. Moja poprawność, poli-, po, ta, moja polszczyzna poprawna jest jak... Także to poszło na sam koniec. Wydaje mi się, że chyba tłoczek, co widać zresztą tutaj, przepalona ta tuleja nie wybije jej teraz. E, natomiast patrz, jak ona jest, jak ona jest zdeformowana tutaj konkretnie. Już nie jest okrągła. W każdym razie na pewno zosta-, tutaj jest mocno przegrzana. Nie wiem, nie kumam. Mogło być tak, że to rozpadła się świeca i gdzieś tam naprężenie takie poszło i rozpierdzieliło tłok. Albo zaczął się przycierać po prostu, tuleja się zatarła i stąd wyższe jakieś temperatury się pojawiły. Gdzieś tam ten tłok rozpieprzyło, przez to też jakiś odłamek trafił w świecę, bo to tak wyglądało, prawdę mówiąc.
I, i dalej już to poszło. Jak już jak rozwaliło tłoczek, to no, tłok rozwalił tutaj cylinder, a raczej tuleję cylindra. Poszło to gdzieś dalej, nie wiem. Tak sobie mogę gdybać tak na dobrą sprawę, no ale no cóż, maszyna do kapitalki. I jeszcze zanim skończę i powiecie mi, że to jakiś chiński złom jest, to proszę ja was, niekoniecznie, ponieważ dokładnie taki sam konstrukcyjnie silnik to była Yamaha X-Max bodajże, jeśli dobrze pamiętam. O, zaworki dobrze ustawione. Ehm, Yamaha X-Max e, ściągana gdzieś tam z zagranicy z przebiegiem czternastu tysięcy kilometrów wyjmowałem dokładnie taki sam silnik z niej. I w końcu tam sobie właściciel kupił sobie nowy silnik, a, a, nie, a, a nie wsadzał, nie kazał remontować tego oryginalnego, bo tam za dużo było do zrobienia, za drogo to wyszło, po na częściach oryginalnych, e, nawet nie wspominając. Także no cóż, no jadę, ja, o, tutaj też ładnie, ładnie, fajnie, fajnie się wygina już łańcuszek, nie? Także ładnie to pracowało. Mamy godzinę dziesiątą minut siedem, trzydzieści jeden procent i ładujemy go ładowarką tą szybką, czyli dziesięcioamperową, model dwa tysiące dwadzieścia, także zobaczymy, jak szybko się podładuje. Daję mu trzy godziny, bo muszę jechać, dokończyć ten film i nagrać resztę ujęć. No więc dzisiaj temat po raz kolejny, jak nie naprawiać motocykli. E, ilość wymienionych tutaj elementów w tym pojeździe jest po prostu zastraszająca. Jak ludzie na sztukę e, i metodą prób i błędów próbują dojść do tego, co się dzieje z motocyklem. A motocykl generalnie palił z rozrusznika, strzelał przy schodzeniu z obrotów. A co tam jeszcze było? Ma straszne luzy tutaj na kolumnie kierownicy. Porażka. Najlepszy był kopniak. Próbowałem go odpalić nie z akumulatora, bo akumulator siedzi tutaj pod fotelem, więc muszę wyjąć e, siedzenie, odmontować akumulator i nie będę go podłączał na, na te parę chwil, więc uruchomię go z kopniaka. Natomiast kopniak stał. Dlaczego? Bo został zamontowany odwrotnie, bez tego grzybka, który tutaj powinien siedzieć. Także to jest rewelacja. E, pasek. Nie wiem, jak dobrze na kamerze będzie to widać, ale jest taki, no, powiedziałbym, mocno, mocno starawy. Tutaj ta, ten przeciwtalerz, on też tutaj pod, od spodu czuje mocno, że jest e, no, zardzewiały, także trzeba go zdjąć, wypolerować, żeby był gładziutki, bo inaczej ten pasek przy wyższych prędkościach będzie po prostu ciął. E, jeszcze nie sprawdzałem sprzęgła, No ale to nic. Gaźnik najlepiej, najlepiej był zamontowany gaźnik. Dlaczego on tak strzelał przy schodzeniu z obrotów? Ponieważ był tak wetknięty na styk. Ta opaska trzymała tylko profilaktycznie, a nie był wciśnięty do końca. Filtr powietrza, pomijam, że nie był na, założony w pełni, to też nie jest skręcony, więc obstawiam, że znajduje się tam masę brudu w tym momencie. Detal. A co my tu jeszcze mamy? No, klasyka gatunku, filtr powietrza. Tu mamy pompę paliwa, pompę, nie, nie kranik podciśnieniowy, bo ona sobie pompuje, tam jest taka membranka. I ona pompuje. Tutaj idzie paliwko do gaźnika. A nie uczyli się czytać. Flow jest w drugą stronę. Poza tym e, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe, że on jest taki czerwony, co świadczy o tym, że albo ktoś tutaj mieszankę do dwusuwa stosował w zbiorniku, albo to paliwo jest tak... Nie mam zapalniczki, to bym przyświecił. <laughs> Jest tak, jest tak brudne i tak zardzewiałe, nie wiem, nie kumam. Aczkolwiek no, musiał dość długo stać, bo tutaj ta rama jest zardzewiała, więc jeszcze przy okazji trzeba będzie się przyjrzeć, czy przypadkiem gdzieś nie pęka niechcący. Gdyż ponieważ no, no jest mocno zardzewiała. Natomiast jest to pojazd z jedenastego roku, więc dziewięć lat gdzieś tam stał pod chmurką, to i tak nie wygląda najgorzej. No, ale szereg takich, e, takich usterek, e, starych jakichś elementów pozakładanych tutaj, to, po, ten przewód jest taki twardy, to też już będzie do wymiany. No. Co rozkręcam ten sprzęt, to coraz ciekawsze rzeczy.
Taka sytuacja.
Kopniak już elegancko działa, natomiast rozwala mnie e, rozłożenie filtra, bo ten element powinien być po tej stronie, czyli w środku, a nie na zewnątrz, i on powoduje, że ładnie nam się układa tutaj e, ta gąbka. <laughs> Natomiast ktoś to złożył na odwrót, dlatego no, nie spinała mu się tutaj obudowa, to tak zostawił, no bo przecież wiadomo, przy gaźniku takim podciśnieniowym e, w, e, odpowiednie podciśnienie nie jest przecież jakoś specjalnie szalenie wręcz e, istotne, prawda? Także super. Ojojoj, zobaczcie, jakie tutaj ładne mamy skarby w środku. Hmm, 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 czyściutkie paliwko, normalnie. Ja nawet nie wiem, co to jest, ale to ani na rdze to nie wygląda, ani na, na... Nie no, to z paliwa osad. Ładnie, co? Nic dziwnego, że nie pracował jak należy. Pływak, wszystko tak pierdzielone. Cacy. No cóż. Ale zawory miał dobrze ustawione, to jest plus. No, powiem wam, różne rzeczy widziałem, ale takich niespodzianek to się nie spodziewałem. Tadam!
Patrzcie jaki, taka miniaturka. Akumulator yy, żelowy, yy, z tym, że nie rozruchowy, <laughs> do pracy ciągłej. Także ciekawostka, nie? Ciekawe, ciekawe, fajnie, fajnie ktoś wymyślił. siedemnaście amperogodzin do y, pojazdu, który powinien mieć maksymalnie siedem. I znajdować się tu, taki mały, fajny. <laughs> Ciekawo, ciekawie się zapowiada robota. Bryloczek też mnie rozwala. <laughs> Także tego, no, rozbieram. Zobaczymy, co tu jest. Prawdopodobnie brak kompresji. Wróć, znaczy na pewno brak kompresji. Tylko teraz pytanie, czy wystarczy regulować, podregulować zaworki, czy będzie wymiana piecyka albo naprawa go jakaś konkretniejsza. Zobaczymy. Tutaj wszystko perfekcyjnie złożone. Nic nie szura, nic nie, nie drapie. No, luzy też bardzo skromne. Nie no, uwielbiam, uwielbiam takie zabytki. Problem w tym tutaj jest kolumna kierownicy do ustawienia. Profeska, profeska, poksylina zawsze dobra. E, kolumnę kierownicy muszę zrobić. No, znaczy łożyska główki ramy, ale patrząc po e, tych plastikach, po ilości trytytek wpierdzielonych tu i ówdzie, to ja nie wiem, czy ja chcę to w ogóle dotykać, bo ja tego potem nie złożę. Ojejku, jejku, będzie ostro. No ale cóż. Tam jeszcze jeden taki stoi delikwent. Grand Ding. Jak tylko uda mi się skuć tonę brudu, która na nim jest, to może nawet coś z tego będzie jeszcze. No ale tymczasem jadziem z koksem. Walczył dzielnie, ale dziad dał się naprawić, a psuł się w niespodziewanych miejscach. Kopniak poprawiony, przekładnia poprawiona. Tak ładnie pasek wygląda, już, już się zaczął sypać. Zresztą nawet jakby, jakbym go zostawił, to nie wiem, ile by to przechodziło, bo tutaj to się rozrywa na elementy pierwsze. Chociaż jest dziwnie miękki. No ale tu już widać puszczał. No i psuł się w niespodziewanych miejscach, to znaczy takiego, takiego czegoś to ja jeszcze nie miałem. Żeby tak się rozpadła, rozpadło sprzęgło. Raczej tarczy sprzęgła, no no. Eee, jedną ręką dobra, nie da rady. Mniejsza o większość. Nie wiem, ile on ma kilometrów. Jakoś nie chce mi się wierzyć, że ma tylko tysiąc sześćset? O, patrz jaka dyskoteka. tysiąc dwieście sześćdziesiąt sześć. No nie, nie wierzę w takie bajki. O.
Niestety silnik klepie niesamowicie, a więc łożysko, które jest wywalone już, to na bank. No ale tak na dobrą sprawę pierścienie, znaczy ten, kompresja jest. E, słaba, ale to słaba, ale jest, będzie chodził. E, trzeba było wyregulować zawory. Wystarczyło. Filterki pozmieniane. Właściwie to filterek to założyłem nowy, bo patrzcie, jak on tutaj wyglądał. A co gorsze, tutaj dziury, nieszczelnie to wszystko porobione. Tutaj brud jak jasna cholera. Tutaj to samo. No rzeźbiony był dobrze. Znaczy to działało, ale już, już taki syf jak tam się dostaje, to... Eee, ka, ka machina? Kręci potwór do jedenastu tysięcy u obrotów. Hebel. O, hebel dobrze nie trzyma już. To powinien jeździć. No i teraz jeszcze kolumna kierownicy została do rozebrania, ale no boję się rozbierać tych plastików. Tył jakoś udało się złożyć, ale ten przód, no nie wiem, nie wiem. No zobaczymy, czy drugi, <coughs> sorry, czy drugi raz odpali. Hmm, tu jeszcze muszę plastik jakoś złożyć. No, dawaj, nie rób wiochy. A, nówka! Cytując klasyka, będzie chodzić. A jaki olej miał czarny, smołę taką spuściłem z niego. Ale ilość odpowiednia. No nie wiem, ciekawe jestem, ciekawe jestem, czy on faktycznie, jak, jakim cudem on może tak wyglądać, a mieć tak mało kilometrów? Albo licznik był <clears throat> wymieniany już, albo coś. No nie wierzę, że to ma tylko tysiąc dwieście. No powiem wam szok, jak to, jak to przyspiesza. Jakby osiemdziesiątkę tam miał. Generalnie silniczek w dobrym stanie, ale wyjaśnił się, wyjaśniła się tajemnica przebiegu. To jest linka prędkościomierza. A, <laughs> mam wrażenie, że już dłuższy czas nie chodzi. Chociaż, chociaż tutaj jak kręcę kołem, to widzę, że napracuje, także git. No i teraz trzeba jeszcze się dostać przez ten mały otworek, który łatwo było stosunkowo zdjąć. O, tu śrubki nie ma. To też tłucze, trzeba będzie do, dosztukować. O, tutaj klejona owiewka, to stąd pochodzi ten element. No ciekawe, ciekawe znalezisko. Kurde, no nie chcę tego zdejmować, ale chyba będę musiał. Niemniej Nie, tu jakieś, jakaś rzeźba musiała być, zobaczcie, coś tu się na tą linkę wkręciło. To chyba, to chyba mogło być, no ale kurde, sprzęt za pięćset złotych, a odpinać licznik, żeby mi kilometrów bił, czy co? Niech nie kumam tego. No mniejsza o większość. Opornik świateł wywalony w kosmos. Też przydałoby się zmienić. Kurde, no i dobra, mamy dzisiaj taką maszynę. Ciekawą rodzynkę. Sprzęt, który u, tu sporo przeszedł. A, dwanaście tysięcy na liczniku na chwilę obecną. Rocznik czternasty albo piętnasty. I te dwanaście tysięcy na pewno nie jest wiarygodne, ponieważ licznik nie działa i to tak widać, że dość od długiego czasu nie działa. Tym bardziej, że ja go robiłem ze trzy lata temu i miał blisko tego przebieg, także no, no zresztą widać po nim, po stanie utrzymania. Zobaczcie, jakie patenty. Nie, tam nic nie widać, ale jest taśma zaklejone. Tutaj mocowanie. Patryk Mikiciu po, o, ten, o fuszerce w polskim Porsche, to ja powinienem jakiś, jakiś polski Chińczyk nagrywać, czy coś w tym stylu. Serię. Nie ma, nie ma lipy silnik siedemdziesiąt dwa centymetry sześcienne. Leje się z niego z każdej strony. To mnie, to mnie rozwaliło. Tu jest śruba, która przechodzi na wylot i trzyma tutaj ten dekielek. Natomiast zamiast kupić nowy dekielek, no to wpieprzyli śrubę na, na wylot, zakontrowali jakoś byle jak. Trzyma się, nie? Pomijam, że ona jest krzywa sama w sobie, więc ciekawy jestem, jak to chodzi. Tutaj uszczelka za dwa złote, ale lepiej silikonem opierdzielić. No cóż, no cóż, siedemdziesiąt dwa centymetry sześcienne i to nawet jeździ. Ma kompresję. A nie, tutaj nie sprawdzę, co się stało się. Pan pożyczył koledze e, sprzęt, żeby się przejechał. Kolega chciał odpalić, no i tyle z tego wyszło. I się urwało. Ale w jaki... No ale kilka lat wytrzymało, tak? Ale to przypuszczam, że patrząc po zwichrowaniu nóżki, po podnóżku, ja nie wiem w ogóle jak on, jak on tym jeździł, jak on trzymał tutaj nogę. Hamulec to w ogóle stoi dęba, teraz go trochę poluzowałem, to daje radę. Tutaj sprężynki powinny być, które odbijałyby go, ale nie ma takowych. Ogólnie przyprowadzili to na to, żeby zrobić ten wałek, trzeba rozpołowić silnik, czyli tak na dobrą sprawę, jakbym zaczął tutaj robić remont silnika, znaczy rozbieranie silnika, to tak jak do remontu, no wszystko trzeba wyjąć, rozpołowić i tak dalej, to bym przekroczył, naprawą przekroczyłbym wartość pojazdu, no bo ten pojazd jest dla mnie wart, ja wiem, pięćset, Pakiet premium za pięćset, co najwyżej. <laughs> Żeby się śrubki nie zgubiły, bo są wszystkie oczywiście odkręcone, bo sobie sami próbowali to naprawić. W ogóle ten, to wszystko jest tak upierdzielony. Filtr to przypuszczam, że nikt tam nie zaglądał przez ten czas, co, co, o czym świadczy e, ruda na, na tej nakrętce. Także no, ja mam naprawić odpalanie. Zrobimy oczywiście elektryczne, bo to jest awaryjne odpalanie i rozbieranie tego po prostu nie ma sensu. Zobaczcie, tutaj jak się dostać do akumulatora. Uuu, akumulator jaki piękny. Oryginał. Dlatego nie palił. Tu masa upierdzielona. A nie, sorry, zrobiona. Panie, profesjonalna robota. Chińczyk płakał, jak sprzedawał. Ja pikole. Ale patent z trytytką do akumulatora to chyba mój. <laughs> Ale nieważne, że ten nie widać, a się trzyma. A ważne, że się trzyma. Wszystko połamane, rdza z każdej strony. No linka to jest tutaj pęknięta i nie działa. Błotnik piękny, no taki, taki crossowy bym powiedział. Tutaj to też jakiś taki patent z tym recyrkulatorem spalin specyficzny. Znaczy ja nie miałbym tutaj do tego silikonu nic, ale jakby nie ciekło to, a tutaj z każdej strony ten silnik cieknie. Tu obudowa zębatki nie jest potrzebna, na co to komu potrzebne. Tutaj delikatne luzy, to też nie jest drogi element, można byłoby to zmienić po taniości. Przede wszystkim przykręcić, żeby zaraz się nie umykał na, na tym, na, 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 na wielochlinie. Tutaj już wyrobione. No to jest piękne. E, ważne, że się trzyma. Jedzie do przodu, to, to czego się czepiać, tak? Ho! Przewody od kierunkowskazu. Te, od tego kierunkowskazu. He, zmieniamy. No, a i tak rzucone. Spoko. Tutaj tak, tak ten, na, gdzie tam na trytytkę, na drucik, tutaj tak przyczepie będzie gites, nie? Kurde, no po prostu boję się tego odkręc- rozbierać, bo czego bym się tutaj nie dotknął, to, to pewnie zaraz odleci. Hebel. O, klocusie są. No, ale to będzie jeździło, co najfajniejsze. Jeździło do, do tej pory bardzo dobrze. I wszystko tu jest zaniedbane. Tu popękane. Mamy godzinę czternastą czternaście. Trochę przeholowałem, ale pogoda się zepsuła, więc mniejsza z tym. Jak widzicie, jest sto procent baterii. Natomiast, co jest ciekawe, godzinę temu, trzynasta z minutami, jak sprawdzałem, było już sto procent, natomiast na ładowarce cały czas była czerwona dioda. W tym momencie, jakieś kilka minut temu zapaliła się już zielona.
Mm, I, i jest w pełni naładowany, chociaż tak jak mówię, od godziny mniej więcej już pokazuje te wartości, które tutaj widać. Natomiast jakieś tam jeszcze doładowanie, czy tam nie wiem, stabilizowanie, balansowanie, czy jak to tam zwał, to się odbywa. I tak pierwszy bieg sto czterdzieści, drugi bieg dziewięćdziesiąt, trzeci bieg siedemdziesiąt kilometrów zasięgu. Tutaj cyk, mamy dziesięć stopni Celsjusza ciepła, także średnio do jazdy, ale nic to. E, zauważyłem jedną, jeden problem, a właściwie nie tyle co ja, a tu akurat szwagier zwrócił na to uwagę, że fajnie, że pokazuje, ile mamy zasięgu, ale szkoda, że nie pokazuje, ile przejechaliśmy, bo nie zawsze jestem w stanie zapamiętać, albo chce mi się pamiętać, ile miałem przejechane do tej pory. Także szkoda, że tego, tego nie daje, a ten przebieg przecież jest szalenie nieprecyzyjny, nie z tego względu, że on tu źle pokazuje czy coś, bo te siedemdziesiąt kilometrów jest bez problemu do zrobienia, ale ja nigdy nie jeżdżę w jednym trybie. Zwłaszcza w wersji dwa tysiące dwudziestego, gdzie większość czasu spędzałem na trybie drugim, czyli te dziewięćdziesiąt kilometrów zasięgu, a jak jeździłem na jakichś tam gorszych drogach, to zawsze jeździłem na pierwszym biegu, dzięki czemu osiągałem nawet setkę bez jakiegoś większego proszenia ten, ten sprzęt. No ale dlaczego tutaj warto jest zastosować drugi bieg przy tym modelu dwa tysiące dwudziestego, no to będzie w filmiku o, o porównaniu tych modeli.
Give me what I'm looking for.